Każde życie ma sens. Nie ma takiej chwili i takiego życia, o którym moglibyśmy powiedzieć niepotrzebne i zmarnowane. Dlaczego? Bo życie pochodzi od Boga i to On je daje. To On jest tym, który stwarza, ale również i tym, który niesie odkupienie. Czasami zastanawiam się nad wartością śmierci świętego Maksymiliana Kolbe, polskiego franciszkanina, żyjącego w czasie drugiej wojny światowej, pewnie większość zna. I przejmujący, a zarazem piękny obraz tego świętego jest w naszym kościele. I jak wiemy, będąc w obozie koncentracyjnym, zdecydował się na bardzo prosty, ale heroiczny czyn, gdy na apelu wybierano kilkunastu czy kilkudziesięciu na śmierć za jakąś ucieczkę kogoś. I ten człowiek, polski zakonnik, franciszkanin, zgłosił się słysząc, że ktoś mówi: mam dzieci, mam żonę. Wystąpił, poprosił, że on chce iść za tego człowieka. To my dziś po latach wiemy, że był to heroiczny czyn, który uratował tego człowieka. Pan Gajowniczek dożył jeszcze po wojnie wielu lat, przeżył. Ale przecież nikt nie przyszedł i nie powiedział do celi śmierci, głodowej śmierci, do ojca Maksymiliana i powiedział czternastego sierpnia, gdy umierał po zastrzyku zadanego przez niemieckiego oprawcę, że uratowałeś człowieka. Nikt mu tego nie powiedział. Ale w tej chwili, kiedy występował z szeregu, prosząc, że ja pójdę za niego, uczynił to coś, co być może by się okazało, że przecież przy następnej apelu i wybieraniu ten pan, pan Gajowniczek, mógłby zostać znowu postawiony pod ścianę lub pójść do, gro, do bunkra śmierci. Można by powiedzieć, na marne śmierć.
Na marne życie, a przecież mógł tyle zrobić. Niepokalanów, tu w Polsce, w Japonii. Wybrał taką rzeczywistość. Nigdy życie ludzkie nie jest na marne. Ona ma w sobie ogromną wartość. Zależy tylko od nas, jak my to życie przeżywamy. Jak głęboko próbujemy wejść w tajemnicę bliskości naszą z Panem Bogiem. I wiadomo, że jesteśmy w różnych chwilach naszego życia, czasami bardziej lub mniej poukładani. Wiemy, że może coś moglibyśmy zrobić lepiej. Wiemy, że za coś powinniśmy kogoś przeprosić, że może powinniśmy inaczej postąpić. Tak wiele jest wtedy sytuacji o nasze życie, gdy życie kogoś bliskiego lub kogoś, kogo znaliśmy, nagle się kończy, przerywa się. Nie z tego, że chciał, tylko dlatego, że ktoś tak uczynił. Nie miejsce i nie czas na rozważanie samego czynu. No każdy z nas ma głębokie odniesienie. Jeśli przeżywa to w bliskości z Chrystusem, to będzie mówił o to, niech z tego coś wyjdzie dobrego. Niech z tej śmierci pojawi się dobro. Przejmujące obrazy, które znane są, i znowu odwołam się do czasu wojny, kiedy powstała modlitwa kobiety w obozie w Ravensbrück, która modliła się w ten sposób. Dokładnie pewnie nie przytoczę, ale tyle, ile będę pamiętał. Panie, wejrzyj nie tylko na ludzi dobrej woli, ale wejrzyj na ludzi również złej woli. I uczyń, aby to nasze doświadczenie i to wszystko, czego oni są sprawcą w tym życiu, tu, w obozie, żeby to nasze doświadczenie, nasz ból, nasza ofiara spowodowała zmianę jego życia, ich życia, tych ludzi złej woli. I można powiedzieć, jak bardzo głęboka modlitwa w takim miejscu wypowiedziana przez nieznaną kobietę, znaleziono to w tym obozie, taką modlitwę zapisaną, gdzie można modlić się za swojego oprawcę, gdzie modlił się Chrystus z wysokości krzyża, modląc się do swego Ojca, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią.
I umiera ten w tym czynie, jakże bardzo byśmy powiedzieli po ludzkim, po ludzku, który już nic nie uczynił. On nie mógł rozmnożyć chleba, nie mógł uzdrowić nikogo. Był przybity do krzyża, nie mógł błogosławić, a mówimy i wierzymy, że właśnie wtedy nas zbawił. Śmierć Chrystusa pokazuje wartość cierpienia i śmierci. Każdego cierpienia i każdej śmierci. Chrystus po to umarł, by zmartwychwstać. Jesteśmy w czasie Wielkiego Postu. Możemy powiedzieć, za miesiąc będziemy tuż przed świętami Wielkiej Nocy. I będziemy modlić się i mówić, patrząc na Paschał, gdy będziemy go wnosić w Wigilię Paschalną, w noc Chrystusa Zmartwychwstałego, na podobny Paschał, który jest tu przy ołtarzu, symbol Chrystusa Zmartwychwstałego, i będziemy śpiewać światło Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. I każda śmierć, gdy ją rozpatrujemy, przeżywamy w świetle krzyża Chrystusowego, ma wartość, bo śmierć Chrystusa i Jego zmartwychwstanie otworzyło drogę do nieba. Stając w tym miejscu, trudno wypowiedzieć ból, bo nie jest prosto opisać ból. Nie jest prosto, bo żyliście tu i żyjemy i znaliśmy się, zwłaszcza tu, w bliskości Kościoła. I wiemy, jak bliscy są różnie ci, którzy nie są związani z nami związkiem krwi, ale wspólnymi pracami, szkołą, dorastaniem. Jak bardzo brakować może tej rzeczywistości, tych ludzi, ale oni nas wyprzedzili w drodze do wieczności. Kiedy życie ludzkie jest przerwane, to możemy powiedzieć, czy się dobrze przygotowali na odejście z tego świata. Ufamy, że tak. Środa Popielcowa, szczególny czas przypomnienia sobie, że staję przed Bogiem z pokorą, aby również podjąć pracę nad sobą.
Chyba dobrze przygotowana Ania była. W czasie kolędy ksiądz Adam, bo właśnie na Nowodworskiej w tym roku był, opowiadał, że długo był właśnie w tym domu, długo rozmawiał z panią Anną. To chyba dobry człowiek, wiecie dobrze. Wszystko to, co jest wielkie, wykuwa się również i w bólu. Życie człowieka jest wielkie przez to, jak w tym życiu jesteśmy i jacy jesteśmy. I to, co chyba trzeba w każdym pogrzebie powiedzieć, że każdy pogrzeb ma też wielki znak dla każdego z nas. Ono musi wybrzmieć to doświadczenie w naszym życiu. O dbałość o relacje, o dbałość o siebie nawzajem, by nie lekceważyć jakichś spraw, które są trudne w życiu innego, żeby umieć ze sobą rozmawiać, żeby nie tracić ze swego pola widzenia najbliższych, żeby dbać. Wiemy, jak bardzo jesteśmy zabiegani, jak bardzo zmuszają nas często warunki zewnętrzne, dbałość o pracę. Pracujemy dużo, o tym dobrze sami wiecie, ale czasami gdzieś tam brakować może tego, tej chwili zatrzymania, refleksji. Tak bardzo potrzebne jest, by wybrzmiało z naszego doświadczenia, że dusze sprawiedliwych są w ręku Boga. Ich odejście uznano za zniszczenie, a usunięcie od nas za unicestwienie, a oni żyją w pokoju. Jak złoto w tyglu poddał ich próbie i przyjął ich jak całopalną ofiarę. Dajmy Panu Bogu możliwość docierania do naszego serca, również i w tym doświadczeniu. Niech ta modlitwa i w następne dni za świętej pamięci Anny i Wiktora będzie obecna w naszym życiu, bo jest to to, co możemy im dać dziś z tego miejsca i w następne dni. Amen. Ufni w Boże Panu.